Uff. To tak głośno. O, śnieżyca się trafiła. A tu mamy małą zmianę planów. Ale nie śpieszy się. Jutro też mogę wyruszyć na Wilczą Górę. Jak jesteśmy głodni, to zjedzmy coś. Dobra. Tylko co tu sobie wybrać? Może coś ugotuję? A, bo co tu można ugotować? Może poeksperymentujemy? Okej, spoko to wszystko wygląda. Fajny design. O, i nawet swoje logo dali. O. Można nawet z tego jeść. A więc poczytam może, co tam w świecie Long Darka słychać. O, dodali nowy dodatek. Jest nowa mapka. O, to musimy to sprawdzić. Okej, tylko co ze sobą zabrać?
I could eat anything.
Okej, idzie dobrze, idzie dobrze. Teraz coś zjem, bo jestem strasznie głodna. A muszę zbadać okolice, ponieważ nie znalazłem jeszcze żadnej broni. A jak tak dalej pójdzie, to umrę z głodu. Mam trochę jedzenia, no nie za wiele, ale zawsze coś. Okej, mówią, żeby jeść najciężejsze na początku. Bo które to są? O właśnie, miałam poczytać książkę o uprawianiu zwierzyny. Okej, ale może pierwsze coś zjem. Może usmażę tą rybę. Bo poczytam książkę pierwsze. Muszę oskurować królika, którego znalazłam w jaskini. Ja w sumie jeszcze rozpalić ognisko. To zjeść coś. Poczytać.
Uff, okej, świetnie. Pospaliśmy trochę. Wczoraj to było dopiero. Udało mi się upolować niedźwiedzia. I to bez szwanku. To zaraz pod drzwiami. Także wczoraj cały dzień smażyłam mięso. Aż mi zabrakło drewna. Jedzenia to mamy już tak dużo, że możemy spokojnie tutaj zakładać bazę. Nie, tam nie boję się o zatrucie pokarmowe. Jesteśmy na to przygotowani, także możemy jeść wszystko. A może wybrać tak już na intruza? A, miałam tu usmażyć, tylko żeby nie zapomnieć drewna. Okej, to mi się tu już wszystko suszy. A, miałam tu jeszcze książkę poczytać. Ale nie, nie mamy na nią czasu. Muszę wszystkie wilki, które upolowałam teraz, oskurować. A trochę ich jest.
Wonder if this is any good to eat.
Uff, żyjemy. Okej, jednak się napiłam, nie zapomniałam. Dobra, to teraz patyki już nam się suszą na łuk. Za 2 dni będą gotowe. Teraz muszę znaleźć młotek. Jest na pewno gdzieś na autostradzie. Później przygotować groty. Najbliżej będę mieć na pustkowie. A, ale może zahaczę na opuszczone torfowisko. Tam to bym miała już blisko zabrać torbę z łosia. Sporo mam tego jedzenia. Tydzień bez problemu bym przeżyła. Gdzieś ten intruz się łatwy zrobił. No może bym poszła po plecach do kanionu popielnego. Po drodze na Wilczej Górze jakieś ubrania to była.
Feels like night is coming.
Okej, najwyższy czas wyruszać, bo już mamy pod wieczór. Wyglądamy świetnie. To. Okej, herbaty nie zabieramy. Spokojnie tam dojdziemy. W sumie nie traćmy czasu, ruszajmy już.
All I can think about is food.